Panie komendancie, drodzy uczestnicy marszu po śladach pierwszej kadrowej, wszyscy uczestnicy dzisiejszej uroczystości. 99 lat temu grupa marzycieli, mniejsza niż dzisiejsza, która wkroczyła do Kielc, rzucała kamienie milowe wolności w Słomnikach, w Miechowie i tutaj w Kielcach. Grupa znacznie mniejsza, a przecież wierząca w to, że warto zaczynać ten wielki marsz ku niepodległości, zakończony jej odzyskaniem. Gratuluję tym dzisiejszym kadrowiczom, którzy przeszli śladami pierwszej kadrowej. Gratuluję, że niesiecie za nas i idziecie za nas. W pamięci dla tamtych, którzy szli, nie znając przecież końca tego marszu. 99 lat temu marsz rozpoczęty przez pierwszą kadrową zakończył się odzyskaniem niepodległości, zwycięstwem. Pamięć o tamtych żołnierzach, pamięć o tamtych ludziach. To dziś wasz udział. Dziękujemy, panie komendancie, na pana ręce składam to podziękowanie za to, że idziecie za nas, dla nas, w naszym imieniu. Święcąc ten cel, o którym tak pięknie mówili moi przedmówcy. Bardzo wam za to dziękujemy, witając w Kielcach, w tym ostatnim kamieniu, który święcił odzyskanie niepodległości 99 lat temu. Dla Polski i dla biało-czerwonej.
O zabranie głosu proszę gospodarza Kielc, pana prezydenta Wojciecha Lubawskiego.
Panie komendancie, pani prezydentowo, szanowni państwo, 99 lat temu wydarzyła się rzecz niezwykle ważna dla naszego państwa. To tutaj w Kielcach zaczęło się wolne państwo. Niedaleko stąd, w Pałacu Biskupów Krakowskich, do których przejdziemy za chwilę, była siedziba Józefa Piłsudskiego i jego otoczenia. Kielce stoją legionami. Papież powtarzał, że Kielce wyzwoliły strzelce.
I ten ślad na naszej historii jest niezwykle mocny. Honorowym obywatelem Kielc są marszałek Piłsudski i prezydent Kaczorowski. To są postaci związane z Legionami. Oczywiście pan prezydent jako pięciokrotny uczestnik tutaj tych uroczystości mocno wpisał się w historię naszego miasta. Szanowni Państwo, za rok setna rocznica. Setna rocznica, która będzie wydarzeniem na pewno odczuwalnym nie tylko w naszym kraju, ale i za granicą. 2 dni temu zakończyły się tutaj w Kielcach polonijne igrzyska sportowe i wielokrotnie Polonia z całego świata dopytywała, co to będzie w 2014 roku w związku ze stuleciem wkroczenia kadrówki do Kielc. Już dzisiaj zapraszam wszystkich do świętowania. Świętowania, bo tutaj w Kielcach rozpoczęła się wolna Polska. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, tak jak powiedziane było, kadrówka to też sztafeta pokoleń. I cieszę się, że możemy po raz kolejny gościć wśród nas panią Hannę Szczepanowską, córkę żołnierza pierwszej kompanii kadrowej Józefa Wojno-Szczepanowskiego, a później żołnierza Powstania Warszawskiego, harcerkę, jedną z najgorętszych patriotek, jakie mam zaszczyt poznać. Pani Haniu, bardzo prosimy o kilka słów jako córkę kadrowiaka i jako osobę, która jest bohaterem naszej wolności, jako uczestniczkę Powstania Warszawskiego, którego rocznicę wybuchu parę dni temu obchodziliśmy.
Zawsze mi mówili rodzice, że dzieci nie są ich własnością, tylko Polsce oddają. I tak mnie pożegnali, kiedy szłam do powstania. Bardzo jestem podporządkowana idei, którą rozpoczął Józef Piłsudski, mówiąc: przegrać z Niemcami to stracić wolność, przegrać z bolszewikami to stracić ducha. Od 10 lat budujemy tradycję w Polsce dwa razy w roku mszę świętą w intencji odbudowy ducha narodu polskiego. Wzywam wszystkich tu obecnych do podjęcia tej tradycji, ponieważ nie odbudujemy Polski tak długo, dokąd nie odbudujemy ducha narodu polskiego, dokąd nie odbudujemy człowieczeństwa. To jest naszym świętym obowiązkiem. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jest wśród nas dyrektor gabinetu kierownika Urzędu do Spraw Kombatantów, pana ministra Jana Stanisława Ciechanowskiego, pan Jacek Dziuba. I przyjemnie i miło poinformować mi, że decyzją nr 310 łamane przez KU przez 2013 z dnia 25 lipca 2013 roku minister do spraw kombatantów i osób represjonowanych postanowił uhonorować medalem Pro Patria następujące osoby zasłużone dla Marszu Szlakiem pierwszej kompanii kadrowej. Wyczytam nazwiska tych osób, prosząc, aby wystąpiły przed szereg, a pana dyrektora Jacka Dziubę proszę o wręczenie odznaczeń. Michał Daranowski, Ludmiła Fastowicz, Andrzej Fischer, Wojciech Formański, Jakub Edward Kalisz, Jan Józef Kasprzyk, Teresa Maria Kasprzyk, Dariusz Kaszuba, Janusz Koza, Wojciech Lesiak, Jan Mencel, Antoni Piekałkiewicz, Piotr Siwicki, Adam Słupek, Józef Zając. Michał Daranowski z Urzędu Miasta Kielce, wspierający organizację marszu od wielu, wielu lat. Ludmiła Fastowicz, uczestniczka marszu od lat 80., niezwykle zasłużona dla marszu. Andrzej Fischer, zastępca komendanta marszu do spraw organizacyjnych, wielokrotny uczestnik marszu, maszerujący już bodajże po raz 28 z Krakowa do Kielc. Wojciech Formański, uczestnik pierwszego marszu w 1981 roku, fotograf marszu, uczestnik marszu aż do chwili obecnej. Pan Jakub Edward Kalisz, adiutant komendy marszu, jeden z najbardziej zasłużonych młodych osób przygotowujący kadrówkę.
Pan Jan Józef Kasprzyk, komendant Marszu Śladem pierwszej Kompanii Kadrowej Wojska Polskiego.
Teresa Maria Kasprzyk, działaczka opozycji niepodległościowej, jedna z organizatorów życia piłsudczykowskiego w Warszawie i w Polsce. Dariusz Kaszuba, zastępca komendanta marszu, jeden z twórców Związku Strzeleckiego Strzelec Organizacji Społeczno-Wychowawczej w Ostrowcu Świętokrzyskim.
W imieniu kierownika Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych odznaczam pana medalem Pro Patria. Gratuluję serdecznie.
Pan Janusz Koza, sekretarz miasta Kielce, przewodniczący Obywatelskiego Komitetu Budowy Pomnika Józefa Piłsudskiego w Kielcach, a jednocześnie wielokrotny uczestnik marszu szlakiem pierwszej kompanii kadrowej od lat 80. Pan Wojciech Lesiak, zastępca komendanta marszu do spraw administracyjnych, jeden z animatorów ruchu piłsudczykowskiego i strzeleckiego w Ostrowcu Świętokrzyskim. Pan Jan Mencel, kronikarz marszu, wielokrotny uczestnik kadrówek, jeden z najbardziej zasłużonych dla utrwalania tradycji piłsudczykowskiej na Śląsku.
Marszałka nie zasłonić. Gratuluję.
Pan Antoni Piekałkiewicz, działacz opozycji niepodległościowej, kwatermistrz marszu, zastępca komendanta marszu, uhonorowany m.in. Krzyżem Oficerskim Krzyża Orderu Odrodzenia Polski przez prezydenta świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
No, twardo było. Gratuluję.
Adam Słupek, jeden z najbardziej zasłużonych uczestników od lat 80., chorąży sztandaru marszu szlakiem kadrówki, pomysłodawca sztandaru marszu,
Odznaczam pana medalem Pro Patria.
uczestnik 30 marszów powojennych. Byłoby 31, ale raz za działalność niepodległościową Adam Sierpień spędził w więzieniu komunistycznym.
I pan Józef Zając, jeden z najstarszych uczestników marszu szlakiem kadrówki, maszerujący po raz 26 i uhonorowany w tym roku w Krakowie przez panią prezydentową Karolinę Kaczorowską repliką szabli kawaleryjskiej z 1921 roku. Do szyku wstąp.